Czemu to musi być takie ciężkie? O kurde, ja cię pierdzielę. Do czego to doszło? Bije mi na dekiel, bije mi na dekiel. I powiedzcie mi, jak ja się mam nie wkurwić. Tak wygląda budowlanka. Plan teraz jest taki, że biorę laser i przy jego pomocy układam sobie tutaj płytkę i tam na końcu ściany układam drugą płytkę. Po co to? Chodzi o to, żeby wyznaczyć jedną linię prowadzącą przez całe to tutaj mieszkanie, tak żeby od tego po prostu wszystko rozmierzyć. No i teraz pytanie jest takie, bo klient gdzieś za godzinę, półtorej ma tu przyjechać, czy powiedzmy, że wszystko będzie jakoś tam, wiecie, wizualnie wyglądało ok, żeby jakieś korekty porobić i tak dalej. Tu będą, tak jak wspominałem, na tych ścianach e, z korytarza będą płytki, czyli to będzie jakieś półtorej centymetra w sumie maksymalnie. Na tej ścianie tutaj będzie zabudowa meblowa, znaczy tutaj w ogóle będzie szafa zabudowy meblowej. Ta ściana raczej pójdzie cała, więc jest gdzie, powiedzmy, wiecie, no plus minus dwa i pół do trzech centymetrów da się to jakoś przekrzywić, tylko trzeba to rozłożyć na sucho, żeby zobaczyć, jak to znowu na przykład w tych pomieszczeniach będzie wychodziło. Choć tutaj, jeżeli chodzi o to, nie jest tak źle, bo myślę, że to czy to będzie widać, ale chyba tak. Całe to mieszkanie jest tutaj, ta ściana jest po skosie, więc wszystkie te pomieszczenia na tej ścianie zewnętrznej, one idą po skosie, więc i tak to będzie docinka robiona, więc i tak się to wszystko wytraci. Tylko chodzi o pomieszczenia kwadratowe, czyli łazienki, korytarze i tak dalej. Dlatego biorę się za rozmierzanie. Finalnie dla mnie najlepszym rozwiązaniem, oczywiście nie patrząc jak to jest na układ na mijankę zrobione, tylko chodzi o wymiary. Tutaj widzicie, że jest tylko na, bo ja wiem, cztery milimetry przerwa od ściany. Tu jest mniej więcej cztery centymetry. Tam jest podobnie, ale znowu tutaj tylko sobie światełko świecę. Wychodzę w ten sposób, czyli tu mi brakuje no takich trzech centymetrów. Tutaj układ jest taki, że jest pięćdziesiąt jeden do pięćdziesięciu jeden, czyli jest to w kącie. I jedyne co bym zrobił, to z racji tego, że tam przychodzą płytki, odsunąłbym się centymetr od ściany, który by poszedł w tym miejscu i resztę przykrywają płytki. Tak ja bym zrobił, ale mam dziwne przeczucie, że klient zażyczy sobie inaczej. Czekam na niego, zobaczymy, co z tego wyjdzie i zobaczymy finalnie, na czym to stanie. No nie zgadniecie. Zobaczcie sobie, jest godzina czternasta trzydzieści sześć. Klient miał być od ponad pół godziny. Dzwonię do niego, gdzie jest, co się dzieje. Otrzymuję informację, dzisiaj sobie nie dojadę, jutro będę.
Po dziewiątej i powiedzcie mi, jak ja się mam nie wkurwić. Tak wygląda budowlanka. Nie narzekam. Tak, wiecie, bezsensownie po to, żeby narzekać na klienta, tylko wczoraj był, rozmawiałem z nim, że no gonią nas terminy, musimy to tak zrobić, żeby to szybko, łatwo i tak dalej przeszło. Miało być poustalane. Ja zapieprzałem, żeby kurde przenosić płytki, żeby poustawiać wszystko i ja jestem wyrobiony. I ja czekam. I ja kurde czekam. Budowlańcy nie są święci, żeby nie było. Budowlańcy, wykończeniowcy nie są święci, też każdy ma. Ale trochę ludzkiego podejścia między jedną a drugą stroną. Na dzisiaj mam dość, zbieram się i po prostu jadę. Jadę, bo jestem masakrycznie zły. Po prostu jestem zły. Troszkę to trwało, ale jestem już po rozmowie z klientem i finalnie nawet mamy co nieco już poukładane. I teraz tak, jeżeli chodzi o płytki, to najpierw Wam pokażę w ogóle, jakie to są płytki, jeżeli chodzi o podłogę, bo od tego zaczynam, no bo pewnie w komentarzach potem będzie, co to za płytki i tak dalej, więc od razu Wam pokazuję. Tak wygląda płyteczka, drewno podobna sto dwadzieścia na dwadzieścia, a jeżeli chodzi o producenta, to jest Cezar jakiś, Wall Shade, ten shade tu macie odcień, no takie coś to jest. Nie wnikam, jest nazwa, to macie. A tutaj jest przykładowy układ. Oczywiście wiem, że to jest bez dystansów, krzyżyków i tak dalej, ale widzicie, że nie jest regularny, ma być mijanka. Teraz tak, jeżeli chodzi o układ, tak jak mówię, będzie tu mijanka. Nie ukrywam, średnio mi się podoba taki układ. Inaczej, może nie, że mi się nie podoba, tylko nie lubię go wykonywać. Dlaczego? Bo ja wolę symetrię i się wygodnie w niej czuję. W sensie jest to powtarzalne, tam się nie ma co zesrać. Albo jeżeli coś się zesra, no to to jest na bieżąco korygowane, bo oczywiście, wiecie, linie się muszą zgadzać i to jest banalnie proste. A tutaj ja dostałem tylko wytyczną, dwie płytki obok siebie mają takie same nie być, w sensie, wiecie, wzorku i minimalna przekładka ma być dwadzieścia pięć, maksymalna połowa płytki i to jest wszystko, nie? I wiecie, niby fajnie, bo robisz totalną mijankę bezodpadowo i tak dalej, ale w praktyce to jest tak, przynajmniej ja to tak odbieram, że ja mam taką wewnętrzną straszną presję, że robię według swojego widzimisię, które niekoniecznie musi się finalnie spodobać klientowi, bo on jednak stwierdzi, że wiesz, no tutaj mogłoby być dwa centymetry bardziej przesunięte, bo to tam, wiecie, nie będzie się zgrywało przez dziesiątą wielokrotność i tak dalej, i tak dalej. Nie lubię, jeżeli w takich kwestiach mam zostawioną wolną wolę, bo tego nie będę kuł, no, ale czasami tak jest. Jeżeli chodzi o układ, to tutaj sobie już zrobiłem coś takiego, że na sucho sobie ułożyłem płyteczki. Tutaj jest wyznaczony laser i on będzie tam przeprowadzony, czyli tu jest jedna główna linia przez całe mieszkanie. Powiedzmy tak to tu miało wyjść, że tutaj ten kawałek, czyli tu jest jedenaście i pół, ma wyjść tutaj tak samo i to jest wszystko. Teraz patrząc już po pomieszczeniach, Po, po. Po pomieszczeniach e, wszystko jest ustawione mniej więcej do, powiedzmy, kąta, czyli tak jak macie tam w kącie będzie taka sama docinka, tam jest bodajże do pół centymetra i nigdzie nie powinny wyjść jakieś kurdupelki, nawet, sorry za bajzel, ale no tutaj muszę tak to mieć porobione, bo tutaj będę wszystko mieszał i tak dalej, ale jeżeli chodzi o rozmierzenie, to nawet tutaj mi wychodzą całe płytki pod geberitem, tutaj przy narożniku wychodzi mi ścinana płytka, więc żadnego kurdupelka nie będzie. Jeżeli chodzi znowu o bo mm, najlepsze jest to, że tutaj oczywiście są dylatacje, tak? Więc klient sobie zażyczył, żeby dylatacji nie było. A żeby dylatacji nie było, no to albo maty, albo e, dziwnej treści kleje. I tutaj klient sobie postawił na dziwnej treści kleje. Już Wam pokazuję, tylko muszę to odkopać. Poczekajcie chwilę, jaki klej tutaj klient zakupił. A mianowicie zakupił coś takiego z Mapeja, zresztą tutaj wszystko będzie mapejowe. Keralastic T. Nie wiem, nie robiłem. Jest to reaktywny. Chyba śmieciara przyjechała, sorry, jeżeli to słychać. Taka jest wola klienta. Nie wnikam, tak jak mówię. Tak klient chce, tak się upiera, tak ma zrobione gdzie indziej, tak będzie miał zrobione. Tyle. Ja mam rozmierzone płyteczki, mam wszystko przygotowane, a teraz trzeba to wszystko wykleić. Najważniejsze jest to, żeby uzyskać tutaj przez całą szerokość, a w sumie długość mieszkania, idealną linię, taką Taką, wiecie, maleńką, no bo potem to będzie wszędzie rzutowało. Jak to będzie zrobione, to będzie przepięknie. Mam już zagruntowane e, podłoże, oczywiście wcześniej ono zostało całe wyszlifowane, dlatego czas się chwycić roboty, ale wiecie, bez przesady, kawka, bo jest pora śniadaniowa, więc kawkę trzeba dopić, namieszać kleja, rozebrać wszystko i można lecieć z metrami. Smacznej kawusi. Kurde, za szeroko, za szeroko. Tu by to nawet i było. No jeszcze by tu musiało być. A, tu jest dziura. Kurde, ładnie się to wszystko klei. Pięknie. O taką Polskę nic nie robię. To mamy wstępnie. Teraz tak na szybcioszka opierdzielić trzeba do jakiejś gorszej poziomicy, żeby wstępnie linia była. Taka wstępna. Dobra, teraz jeszcze wam powiem, jak ja sobie wykminiłem, przynajmniej tak wstępnie wykminiłem, jak mam nie stracić dnia, z racji tego, że nie mam wagi, żeby tam ten klej, powiedzmy, z proporcji zrobić, tylko żeby lecieć z metrami. A mianowicie wpadłem sobie, ała, albo wiecie co, chwilę, bo kurde, nie wziąłem też nakolaników. Coś z tego zrobimy. Tutaj muzyczka z MacGyvera powinna być. Koszulki na zmianę, bo nie ma, że się w jednej będzie śmigało.
I worek na śmieci. O tak, MacGyver lubi to. Ale żeby nie było, że odbiegam od tematu. Zrobię to sobie w ten sposób, że wszędzie tam, gdzie mam e, przejścia przez dylatację, żeby nie czekać, po prostu kładę tu płyteczkę na sucho, bez kleju, bez niczego, a jutro powiedzmy, jak to mi na to będę mógł sobie stanąć, rozrabiam sobie większą proporcję, nie wiem, na przykład pół wiaderka, coś takiego i wszystkie, zobaczę ile dzisiaj się da, uda, uda tego zrobić, wszystkie płytki po prostu za jednym razem sobie wkleję. Raz, że będę miał e, więcej czasu na jakieś tam korekty, dwa, będę już to miał, wiecie, dużo szybciej rozplanowane i nie tracę dnia. Dlatego niestety, albo stety, czasami trzeba tak kombinować, a nie inaczej, tylko gdzie są płytki. No i tak sobie to będę leciał. To chyba będzie genialny pomysł. Jak na rudego to chyba nie jest najgorszy. Zresztą chętnie poczytam, jakie wy mieliście czasami, nie wiem, prowizorki czy improwizacje, jeżeli chodzi o, o coś, czego zapomnieliście. No i to sobie wkleję jutro. I tak mogę sobie lecieć dalej. Przepiękny sposób. Ustawię cię, ustawię cię z precyzją chirurga. Idealnie przed. Jedziemy. Delikatna korekta. Cyk, pyk. No ideał. Pięknie jest. Tu mamy ile? sześćdziesiąt osiem i pół. Tu przejdę. Nie, tu chuja przejdę. Niedobrze, niedobrze. A nie chce mi się tego przekładać. No muszę. Czemu to musi być takie ciężkie? sto sześćdziesiąt osiem i pół, sto siedemdziesiąt. No tego nie przeskoczę. No ale tak, to jest co? Dwudziestka? Dwudziestka jest tu, no i perfetto. No i tak to musi zostać. No jedenaście osiem, tak jak sobie zażyczył od punktu. No perfetto. A rudy, a jednak wymierzył. Do porządku. Idealnie pod kreskę dziesięć. Dobra. Kurde, ile to mam gwintu. No i do grubości wiązki. Kurczę, masakrycznie duszno jest. Masakra. No ale dobra, za mną widzicie, że już mam ustawioną linię, a to jest najważniejsze, co może być. I teraz, no w sumie... Jezus, jak tam się ktoś drze. W sumie to, co było najgorsze, to jest zrobione, bo teraz to jest tylko praktycznie kładzenie tego z wielokrotności. Ale żeby to jeszcze przyspieszyć, zrobiłem sobie, w zasadzie tata mi zrobił, taki oto dings. To jest po prostu płytka i do niej jest dospawana rzymska śruba, żeby można było regulować sobie wysokość tego. I żeby to szybciej kontrolować na dużej płaszczyźnie, no to sobie e, po prostu do lasera to będę układał. Oczywiście kontrolował będę to co jakiś czas poziomicą, ale zawsze to jest jakiś punkt odniesienia taki, wiecie, bazowy. I mam nadzieję, że teraz to, to już pójdzie dużo szybciej, tylko muszę zrobić, kurczę, wszędzie przeciąg, bo to jest tragedia tutaj. To jest trzecie piętro, jak ja to tutaj robię, czy nagrywam dla was, no to to jest pierwszego września. Kurde, tutaj w lato to będzie odpłynąć można. A na korytarzu, jak gadałem ze sprzątaczką, no to jest masakra. Tak z czystej ciekawości e, wjechałem sobie na siedemnaste piętro, na, na samą górę i kurde, no tam jeżeli ktoś nie ma klimatyzacji, to odpłynie. Tam na korytarzu to można bez obrazu, ale zdechnąć. Dobra, ja się napiję i lecimy z tematem, bo trzeba coś gonić. Wygląda to nawet dobrze. Dobra, jak to tutaj zacząć? Ile tego tu jest? Prawie dwadzieścia dziewięć, przepięknie. Turururu. Tyryryryry, tyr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 y. Pije mi na dekiel, pije mi na dekiel. Ti, tiri, ti, ti. To jest urok e, robienia samemu. Trzeba sobie sam ze sobą pogadać, sam do siebie pośpiewać. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań, a Rafałek na kolankach zapierdziela dzisiaj sam. O kurde, ja cię pierdzielę. Do czego to doszło? Jak ja teraz to mam zrobić? Mam nadzieję, że to kurde docenicie. Chociaż subem, albo przynajmniej lajka. Ja pierdzielę, jak tu jest duszno, to jest masakra. Jeszcze muszę mieć pozamykane okna, bo sobie łeb rozpieprzę. I tak między innymi wygląda robota przy płytkach. Mógłbym to oczywiście poprzesuwać. Tylko kurde, nie chce mi się już tego wszystkiego nosić. Ja już tyle razy przeniosłem te płytki, że już po prostu nie chce mi się tym nosić, tego nosić. Naprawdę. Mam już wyprowadzoną linię startową. Nazwijmy to w ten sposób, że to jest linia startowa. Jak widzicie, trzy płytki, wszystko idzie do lasera. Tam nawet wyszło na cztery płytki i finalnie przesunąłem sobie tamten jeden e, sztapel płytek. No żeby tutaj, jak ktoś popatrzy do lasera, to to jest idealna linia, żeby mieć zawsze korektę, e, powiedzmy, wiecie, nie tylko do lasera, ale też do poziomicy. Laser laserem, zawsze to jest grubość wiązki i tak dalej, a co innego to jest przyłożyć poziomicę i zobaczyć, czy to się buja, czy się nie buja. I tak też zrobiłem. Gdzie jest moja woda? Muszę się gdzieś iść przewietrzyć, bo kurde, ja tu odpłynę. Ja tu normalnie odpłynę. Teraz jest chyba coś koło piętnastej. O, zobaczcie w ogóle, jak wygląda balkon, bo to też jest ciekawostka. Tak. Tu bo będą przeróbki, bo trzeba klimę wyprowadzić, ale obsrane, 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 obsrane. A tutaj to już będzie taka totalna ciekawostka. Ten oto budynek z dwoma wieżami, znaczy te dwie wieże, czyli budynek węglokoksu. To jest miejsce, gdzie chodziłem dwa lata na studia. Na studia informatyczne, jakby to kogokolwiek interesowało, ale po dwóch latach stwierdziłem, że Siedzenie dwadzieścia cztery godziny na dobę praktycznie przed komputerem to jest tragedia, bo ja z komputerami byłem związany praktycznie od szóstego roku życia i zawsze siedziałem przed kompem. Jak sobie uświadomiłem, że trzeba będzie dupać, siedzieć i patrzeć w ten jeden punkt, to stwierdziłem, nie, wolę nie. No i tak sobie układam płyteczki, nie? I teraz przy okazji narzekam, e, że mnie kolana napieprzają, a nie kręgosłup, nie? Widzicie, teraz bym sobie przed kompem siedział, ale w klimatyzowanym pomieszczeniu. A tutaj muszę sobie najpierw położyć klimatyzację, a w zasadzie hydraulik położył klimatyzację, a ja dopiero zacznę z niej korzystać pewnie ostatniego dnia, jak już będę musiał sprzątać. Na chwilę obecną muszę sobie chwilkę odpocząć. Teraz już powinno iść z górki, bo już jest wszystko wyprowadzone. Chyba że coś się zesra, aczkolwiek nie przewiduję tego. Kurde. Jak ja się tu mam ze wszystkim pomieścić? To jest masakra. Dokąd to jest? Tu. <laughs> Kurde, jeszcze za daleko sobie to dałem. Kolejny dzień walki z płytkami i od razu na klęczkach. A dlaczego od razu na klęczkach? Z prostego powodu. Kurde, czekajcie. No co jest? Wolę sobie to na bieżąco wszystko czyścić, niż się potem męczyć. A powiem wam, że nie wiem, czy te e, białe kleje są jakoś inaczej robione niż tradycyjne, ale mam wrażenie, że on, no nie wiem, ile mnie tu nie było. O osiemnastej chyba pojechałem, czy o siedemnastej. No i jestem tu o siódmej rano. No to kurde, ten klej jest mega twardy. Mega. No, jeszcze da się go normalnie jeszcze tam wyciąć, ale w porównaniu do zwykłej cementówki, to on naprawdę mocno się już trzyma. A co najlepsze, bo zasrane karety. Ja tutaj naprawdę nie mogę mieć nic, co by mogło mi przyspieszać zlecenia, bo klient kupił sobie płytki z, nie wiem, czy to będzie widać, ale taką delikatną fazą tutaj i on sobie zażyczył coś takiego, że te płytki mają być zafugowane tak, żeby ta faza została, czyli żeby była widoczna. Czyli mam to zafugować, bo wiecie, jak zafuguję, no to wyjdzie to praktycznie na równo, ale wtedy będzie większa fuga, a klientowi się to nie będzie podobało w sensie wizualnym, dlatego on chce, żeby te fugi były tak jakby z dołem tej fazy, czyli wszystkie będzie trzeba profilować, a jak tu już widzicie, tu jest jedna część, tu jest druga część, która jest jeszcze niewyczyszczona, no i teraz jeszcze wszystkie pomieszczenia, no Teraz była szybka akcja z klientem, bo oczywiście się okazało, że ma dojechać wanna. Wanna tu będzie z konglomeratu i nawet przez dziesięć minut ta wanna tutaj była. W ogóle jest wniesienie wanny pięćset złotych. Tak na przyszłość, jakby to kogoś interesowało, bynajmniej tyle zapłacił właśnie klient za usługę wniesienia, bo wiecie, raz, że to jest konglomerat, to jest ciężkie, ja tego nie chciałem robić, a dwa, nie wiadomo jak to będzie na, wan- na windzie, Winda jaka jest, taka jest. Pytanie, czy to by się dało wnieść windą, czy by się trzeba było schodami to nieść na te trzecie piętro. Stwierdziłem, żeby lepiej było, jakby to sobie klient sam ogarnął i się okazało, że była ubita wanna. Najlepsze, że ja musiałem teraz praktycznie tak na chama zapieprzać, żeby można było tutaj ją wnieść. Tylko po to, żeby ją za chwilę wynieść. No ale czasami takie przypadki się też zdarzają. A widzicie, jest jeszcze jedna rzecz, którą trzeba by było wziąć pod uwagę w tym moim sposobie układania płytek, że no niestety, ale na przykład z tej strony już sobie nie zostawiam klipsów, tak? Więc ja sobie muszę teraz dać tak klipsy, się muszę podciąć płytki tak, żeby były możliwe do wsadzenia właśnie klipsiki. I do tego najlepsza jest taka mała tarczka i sobie podcinacie najlepiej w tym wczorajszym kleju, nie? No i jak wszystko pasuje, to sobie lecicie z metalem. Część płytek jest już położona, jest sobota, więc stwierdziłem, że powklejam sobie płytki, które są na dylatacjach, bo ostatnio zadałem Wam na Instagramie pytanie, dlaczego część płytek jest przyklejona i nazwijmy to jest pełna, część jest głucha. No były różne odpowiedzi. W ogóle Instagram zachęcam do e, subskrybowania, followowania, czy jak to tam się nazywa. On uzupełnia te filmy, które tutaj się pojawiają. I najczęściej dotyczy rzeczy, które są wcześniej pokazywane e, niż w filmie. No i tam były różne odpowiedzi, a prawda jest taka, że ja po prostu, żeby nie tracić czasu przy układaniu, to ja sobie kładłem płyteczki na sucho i teraz je będę wklejał bez cięcia. No tak, bez cięcia. Tak sobie życzył klient. Dylatacje są poszyte wszystkie, to już Wam w poprzednim filmie mówiłem, a wklejał to będę na takie coś, Keralastic, tak się to nazywa? Keralastic T, czyli klej retyfikowany R dwa T. Dobra, mniejsza z tym, co to jest. Klej, nazwijmy to elastyczny, taki bardzo gumowaty. I o ile ja wcześniej robiłem podobne e, rzeczy i to działało, tylko że na Sika Bond T osiem i to był gotowiec. A tutaj okazało się, że to nie jest to samo, tylko to jest, nazwijmy to dwuskładnik, bo tu jest jeszcze utwardzacz, czy jak to tam się nazywa. No i teraz trzeba namieszać proporcje i to wygląda w ogóle tak. To ostatnio kleił ten klient. Tak klient też sobie robi. Taki biały glut, średnio śmierdzący. Oczywiście waga jest, żeby odmierzyć proporcje. Jest to, kurde, takie, no nie chcę tego paluchami dotykać, bo powiecie, że umrę od tego. No ale jest to takie glutowate. Jedną płyteczkę, taki kawałek już sobie wkleiłem. Jest to takie, takie mię-, miętkawe to jest, tak to powiem. Dlatego mierzę proporcje, a z tego co czytałem tutaj, to to jest proporcja taka śmieszna. dziewięćdziesiąt cztery do sześciu, więc trzeba to jakoś podzielić, poważyć, namieszać tego i mamy pół godziny na przyklejenie tego. dziesięć kilo podzielić na sto to jest sto gram. Kurde, aż nie wierzę, że to zadziałało. <laughs> Protip na budowie, korzystacie sobie z darmowego czata G P T. Podałem tutaj te proporcje, wagę jaką tutaj mam i faktycznie wyszło, że potrzebuję mieć dla pięciu tysięcy gramów trzysta dwadzieścia cztery tego, tej żywicy. No, genialna sprawa, no. Czekajcie, nie wiem, czy to chwyci. Nie chcę wam się liczyć, ChatGPT pomaga. Jak to wali, kurde. Kurde, jakby ktoś do tego nasikał. Ja pierdzielę. Uff, a taki skoncentrowany, mm, fajny. No wiele lepsze się to nie zrobiło. Może ciutkę bardziej płynne. Dobra, wklejamy to tutaj. To ma pół godziny czasu użytku. Metr, gdzie jest sto dwadzieścia? Oczywiście to jest już wyodkurzane. Mam podcięte pod system. Jaki glut. Tu jeszcze ekstra sobie damy na dylatacji. Niech to się rozciśnie. Kurde, sika jest taka lejąca się, a to jest takie gęste. O kurde, to tak się nie dobija fajnie. To się fajnie nie dobija. Ale kurwa gęścior. Ja sobie tu już wcześniej ponacinałem pod płytkami, żeby mi fajnie te systemy chwytały to wszystko, bo bez tego na klipsach to by była taka lipa. Nie wiem, czy się trzeba śpieszyć, bo pierwszy raz tym robię, ale jeżeli piszę pół godziny, to się śpieszę. No i to jest samo system samopoziomujący, jak wszystko jest już wcześniej ustawione. Nie wiem, czy to kamera chwyci, ale domyślnie chodziło o to, żeby ten wzór fug był jak najbardziej nieregularny. Tutaj sobie dołożyłem dwie e, płytki już kolejne na sucho, żeby zobaczyć, jak to wygląda i tak to nawet wygląda spoko, nie? Jest to pomijane i tak dalej, ale tu mi się zrobił tak raz, dwa, trzy i nawet cztery. No, widzicie, takiego, takiego zęba po prostu. I teraz, jak sobie tutaj patrzę po całości, w teorii może nikt by tam się nie dowalił do tego tutaj zygzaczka, ale mi to jakoś tam przeszkadza. No i teraz pytanie, co z tym zrobić? W teorii, no nie, no nie będę bajerował, że mi się to podoba, bo mi się to nie podoba. Tylko teraz jak to zrobić, żeby to e, jak najmniejszym kosztem zmienić? Wykminiłem to w ten sposób, że wiecie, nie będę tego wykuwał całego, bo to jest głupota, ale jeżeli wykuję ten jeden rządek, te płytki są wczoraj po południu klejone, więc pewnie jeszcze nie będą jakieś tam mega twardo się tego trzymały, ale jeżeli to wywalę i ten rządek wkleję tak jak jest ta płytka, no to zaburzę cały układ, powiedzmy tych czterech płytek tutaj i będzie przesunięcie nawet o trzydzieści trzy centymetry względem fug, a miało być według życzeń klienta e, od dwudziestu pięciu do sześćdziesięciu centymetrów, więc to by miało sens. Trzeba poświęcić tego kurdupla, jego pewnie zbiję i pewnie resztę podważę. Zobaczymy, jak to pójdzie. Dobra, ja to sobie jeszcze na spokojnie przemyślę. W ogóle jak tak widzę, to mi się dość tak fajnie tutaj słoje zgrały, ale pokażę wam w ogóle e, dziwne Złudzenie. Tutaj pokój mam prawie wypłytkowany do końca. Prawie, bo standardowo tutaj sobie już dociąłem płytki na sucho. Tak, tutaj już są dużo bardziej pomijane, dlatego tamten mi się, tamten układ bardzo mi się nie podoba. Tutaj wyszły takie pyszne trójkąciki. No i to wygląda spoko, nie? I co najlepsze, tutaj, czyli punkt startowy, jest wszystko równoległe. Tu jest bodajże jedenaście osiem, jedenaście osiem, linia prosta poszła, tam jest fajnie. I teraz sobie tu wchodzicie i wygląda to, oczywiście nie wiem, czy to kamera odda, ale wygląda to w ten sposób, żeby to było tak przekoszone po skosie. Ale to ja nie wiem, czy to nie jest złudzenie spowodowane tym, że ta ściana zewnętrzna tutaj jest do skosa. Zresztą to jest wszędzie tutaj, bo cały budynek, wszystkie te ściany, tamta też jest do skosa zrobiona i przez kuchnię. No i widzicie, tak to wygląda, że kurde, chciałem sobie przyspieszyć, temu sobie docinam wszystko na sucho, żeby powiedzmy potem namieszam sobie kleju i za jednym razem akcja i tyle. I o ile tu jest spoko, o tyle tam naprawdę nie wiem, czy mnie jakoś to zamroczyło, czy o co chodzi, ale no, no boję się, że jak przyjedzie mi tutaj klient, to mi powie, że kurde, to wygląda do bani i że to muszę wykuć, poprawić, a wolę to zrobić teraz, póki jeszcze, znając życie, ten klej jeszcze nie wysechł, choć bez obrazy, dawno nie robiłem nakleju z Mapeja i nie wiem, może temu, że ja tutaj mam pootwierane okna, ale podłoga jest zagruntowana, on następnego dnia rano jak sobie czyszczę te posadzki, no jest mega twardy, więc nie wiem, albo tak się Mapei zmienił, albo ja już się odzwyczaiłem od niego, nie mam zielonego pojęcia, ale jest twardy. Dobra, ja sobie jeszcze dam parę minut na obejrzenie tego i rozkminienie, czy wszystko ma sens i jak co to kuje. W ogóle dajcie znać, napiszcie w komentarzach, czy waszym zdaniem przeszkadzałby wam taki układ, bo jeszcze wam pokażę. No wydaje mi się z tamtymi przekładkami, jak porobiłem, to to już tak nie wygląda źle, ale kurde, no, no boję się tej opinii, że no to tutaj jest czegoś za dużo, nie? Więc wolę, trudno, no poświęcić ten czas i, i chyba to wykuję, ale ja też się przemyślę. Dajcie znać w komentarzach, czy zrobilibyście tak samo, czy może stwierdzilibyście, że przyjdą płytki, większa ilość zgubiłoby się w tłumie i też by to jakoś uszło, ale tak czy siak, ja tak zrobiłem, według mnie wygląda to zdecydowanie lepiej. Dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Tydzień płytkowania, troszkę tego wyszło. Może jeszcze wyświetli Wam się gdzieś tutaj, ile tego faktycznie położyłem. Nie było z tym szaleństwa, było trochę skakania, żeby to jakkolwiek poukładać, więc mam nadzieję, że pamiętasz o subskrypcji tego kanału, o subskrypcji Instagrama i że zobaczymy się za tydzień w kolejnym odcinku. Nara!